Привет, Polaki. Sorry za taką długą przerwę, którą zauważyliście, że długo mnie nie było na YouTubie, ale przyszedł czas wracać i powiem wam szczerze, że dużo się działo, bardzo dużo się działo teraz. Chciałbym zacząć od pozytywnej wiadomości. Pierwsza pozytywna wiadomość, którą mam i <laughs> chyba jedna pozytywna wiadomość, którą mam, to, że moi rodzice przyjechali jednak do Polski i uwaga, znaleźli sobie pracę. W kolejnych moich odcinkach zobaczycie, czy im się podoba, czy jakie mają plany na przyszłość, czy chcą już wracać, czy zmęczyła ich Polska. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym dodać, to, że dużo osób przyszło do mnie na Instagramie w ciągu tych ostatnich dni, dlatego że publikowałem dużo tam, co się dzieje teraz na bieżąco na Ukrainie, więc uważam, że trzeba powiedzieć, że jestem Roman Maximov, pochodzę z kraju, którego nie znajdziecie na mapie, jest ten kraj, który się nazywa Naddniestrze. Więcej informacji możecie zobaczyć we vlogu Naddniestrze bez planu. Szczerze nie myślałem, że mój powrót na YouTube będzie taki, no, dość smutny. Ta sytuacja jak najbardziej dotyczy mnie, moją rodzinę, moją ojczyznę, można powiedzieć. Dużo, bardzo dużo czytałem. Już dostałem taki już wewnętrzny niepokój przez to, że cały czas siedzę na tych wiadomościach i mi się wydaje, że to nas akurat łączy, dlatego że wszyscy też zajęci, zaangażowani w to, co się dzieje, dlatego że co nas teraz łączy, Polaków i obywateli Mołdawii, czy tam Naddniestrzan, to, że graniczymy z Ukrainą. Każdy ma swoje obawy na temat, czy ta wojna nie pójdzie dalej, czy nie dotknie jakby naszą ojczyznę, nasz dom. Jestem pewien, że ten odcinek bym nie nagrał, gdyby moja rodzina została w Naddniestrzu, więc gdybym też był w Naddniestrzu, w życiu bym nie nagrał ten odcinek, więc miłego oglądania, dlatego że mam dużo ciekawostek do powiedzenia. Wracam na YouTube nie z pustymi rękoma, dlatego że odpalam nowy program, który się nazywa UNASTOSAMO.
Stary, daj spokój. U nas to samo. Samo.
Człowieku, u nas to samo. Stary, u nas dokładnie to samo.
U nas jest U nas to samo.
U nas wcale nie jest lepiej.
U nas to samo.
Stary, u nas wcale nie jest lepiej.
Weź poczytaj.
Roman.
U nas to samo.
Привет всем! Roman FanPolszy w programie UNASTOSAMO. Mogę wam tylko powiedzieć, skąd się wzięło UNASTOSAMO, dlatego że po raz pierwszy, jak przyjeżdżałem dużo razy do Polski, jak się nauczyłem polskiego języka, często opowiadałem, jak wygląda życie u nas i że ja widzę, dostrzegam ogromne różnice i Polacy cały czas mi odpowiadali, a daj spokój, Roman, u nas to samo. Daj spokój, u nas to samo, albo za niedługo u nas będzie tak samo.
A co u nas niby inaczej?
Ostatnio rozmawiałem z jedną dziewczyną, jak tylko wybuchła wojna, ona mi wysyłała różne wiadomości głosowe. Była mega przerażona, że co tam się dzieje, bo ona pochodzi z Naddniestrza, teraz mieszka w Rosji. Bardzo krytykowała w ogóle, co się zaczęło, ale uwaga, w ciągu tego tygodnia zaczęła wysyłać mi nowe wiadomości. Słuchaj, ostatnio oglądałem telewizję, nasza telewizja mówi, że jednak my tam coś ratujemy. I nasza telewizja mówi, że Zachód teraz nas nie lubi, że Zachód teraz jest pokazał swoją prawdziwą twarz, że to jest rusofobia i tak dalej. Tak z tydzień temu narzekała na to, ona chciała wyjechać stamtąd, jakby zmieniła swoje zdanie i zaczęła myśleć, że jednak mają rację, dlatego że ta propaganda się robi mega, mega taka ostra, bezpośrednia, taka w twarz po prostu. Jeżeli kiedyś oni robili tak z charyzmą, tak charyzmatycznie, próbowali tam robić tak 20% prawdy, 80% propagandy, to teraz ta propaganda jest taka mocna, więc możemy razem dzisiaj pooglądać niektóre rzeczy, które pokazuje rosyjska telewizja w moim programie.
UNASTOSAMO.
Спецоперации, подчеркнул Путин, участвуют только контрактники.
Призывников нет ни одного, и мы не планируем это делать. И не собираемся. Наша армия решит все стоящие перед ней задачи. Ни на секунду в этом не сомневаюсь. Она идет просто по плану.
Ten filmik jest bardzo ciekawy. Chyba słyszeliście już wcześniej o tym, że Putin tak naprawdę siedzi w bunkrze. Od razu mówię, że przekazuję wam informację, która jest teraz w sieci, więc Putin postanowił, żeby pokazać, że nie siedzi w bunkrze, że też się nie boi. I zobaczcie uważniej, że w tle mamy zieleń, żeby zmienić jego tło, bo tak naprawdę używał tak zwanego chroma key, czyli green screena. Kiedyś też nagrywałem na green screenie, pamiętam jeszcze w Naddniestrzu, więc wiem. I tak od tego zielonego tła idzie odbicie. Więc oni postanowili, żeby to wszystko wyszło naturalnie, bo trochę tego odbicia widać. Znam się na tym, dlatego że montuję dużo, montowałem bardzo dużo filmików z chroma key, więc żeby nie było widać na skórze albo na odzieży, nie było widać tego odbicia, oni postanowili zrobić to tło jako zieleń. I to widać po prostu, bo tam było dużo fuck upów, dlatego że było tak, że on jakby ręką robi taki gest i jego ręka przychodzi normalnie przez przezroczysty mikrofon. Niesamowite. Teraz używają montażu i efektów specjalnych w Rosji, żeby pokazać tylko, że Putin nie siedzi w bunkrze, a jest otoczony ładnymi kobietami.
Не планируем это делать.
Niesamowite. Och, szkoda gadać. Oglądamy.
В освобожденных поселках люди вздохнули с облегчением. Теперь они могут разговаривать на родном языке.
Teraz oni mogą rozmawiać po rosyjsku, w swoim ojczystym języku.
Jako osoba, która pochodzi z Tyraspola, który się znajduje 100 km od Naddniestrza, 20 km od granicy z Ukrainą, wyjeżdżasz do Ukrainy, nic się nie zmienia, język się nie zmienia, ludzie rozmawiają tak samo. Jedziesz pierwsza wieś, druga wieś, następny tam, nie wiem, jakaś miejscowość, dojeżdżasz do samej Odessy, nigdy by się nie przyczepił za to, że ty tam rozmawiasz po rosyjsku i wszyscy normalnie mieszkali ze sobą, nikt nikomu nie przeszkadzał, ale Rosja postanowiła <laughs> zrobić wyzwolenie tym miastom.
Тут даже полиция приезжала, нас заставляла украинский язык учить. Останавливают, учи украинскую мову. Так как я ее буду учить, если я, говорю, 50 лет уже прожил, на русском языке разговаривал?
Отступают украинские войска с такой скоростью, что бросают даже флаги Украины и своих подразделений. В освобожденных поселках масса свидетельств пребывания там запрещенной в России террористической организации «Правый сектор».
Więc oni już o tym trąbią cały czas w każdej propagandzie i mówią, że wyzwoliliśmy kolejne miasta i tam teraz nie ma faszystów i teraz mogą ludzie rozmawiać w swoim ojczystym języku, czyli języku rosyjskim. Kolejny filmik.
На прямой связи Илья Кива, депутат Верховной Рады Украины.
Да.
Илья Владимирович, по нашей информации, вы были вынуждены покинуть Украину. Подтвердите или опровергните эту информацию, но ключевое. Сегодня появилась информация, что Зеленский покинул украинскую столицу, что он находится на территории Польши.
Kilka dni temu było tak, że wszyscy mówili o tym, że Zełenski wyjechał z Ukrainy. <laughs> Sorry, nie powinienem tego robić, ale <laughs> ten deputowany, czy jak on się nazywa, wygląda dość stereotypowo.
Судя по тем кадрам, которые были показаны накануне ночью, он в странном довольно состоянии пребывает.
Состояние.
Что вам известно?
Tak, cały czas mówią, zobaczcie na jego oczy, że jaki on jest zmęczony, że on teraz siedzi na jakichś tam używkach i tak dalej. Cały czas jakby próbują pokazać tą słabość strony ukraińskiej.
Да, действительно, вы знаете, что в отношении меня, как и Медведчука, была заведена уголовная статья по госизмене. И я покинул страну, потому что в конечном счете меня бы арестовали и посадили в тюрьму. И, конечно, я нахожусь сейчас в Москве. Почему в Москве? Ну, потому что я считаю, что здесь нужно искать мир для Украины. Не в Евросоюзе, не в НАТО, не у зарубежных псевдопартнеров, а именно в Москве нужно искать возможность достижения компромисса.
W Moskwie. W Moskwie, tylko w Moskwie. Pokój można tylko w Moskwie.
Это моя позиция как гражданина Украины и как народного депутата, представителя власти.
Страшно об этом говорить, потому что данный человек является еще главнокомандующим воюющей армии, в чьих руках находятся жизни миллионов людей. Мы видим на лицо у него кокаиновую эйфорию. Зеленский покинул территорию Украины в направлении Польши и сейчас находится в американском посольстве, где он и будет дальше отдавать приказы по уничтожению фактически украинской армии, что приводит еще и к уничтожению гражданского населения.
Kolejna rzecz, którą teraz robią bardzo często i bardzo dużo, organizują takie specjalne rajdy, czy jak to się nazywa, że wszyscy Rosjanie wspierają działalność Rosji na Ukrainie. Muzyka, uwielbiam. Widzimy różne miasta. Właśnie, a propos tego Z, to słyszałem kilka różnych zdań, ale moim zdaniem, ja się domyślam, mi się wydaje, że to od słowa zapad, czyli zachód. Mi się tak wydaje. Co myślicie na ten temat? Nie wiem, czy słyszeliście kiedykolwiek oficjalną informację, ale mi się wydaje, że Z to znaczy zachód, że my idziemy na zachód. Więc to <laughs> trochę przerażająco brzmi. Patriot. No tak, bo oni mają takie tabliczki za Putina, za prawdę. Ale nie wiem, kto wpadł na ten pomysł nowej swastyki Rosji. O, patrzcie, autobusy, które robią. Kolejny mega przerażający filmik dla mnie. Mam swoje trochę emocje związane z prawosławną cerkwią rosyjską, więc nie będę też o tym mówił teraz, bo nie chcę poruszyć również tematu religijnego, ale prawosławna cerkiew rosyjska jest po prostu obok polityki i ona jest tak zaangażowana w politykę i oczywiście, że to jest...
UNASTOSAMO.
Oglądamy. To mnie przerażyło najwięcej.
Когда вся великая и малая и белая Русь сможет единым бессмертным полком пройти от Владивостока до Калининграда.
Najbardziej. Do Kaliningradu.
Будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова,
To jest niesamowite.
Казахстан, Украина несчастная.
Tak.
На подходе Грузия, отказавшаяся участвовать в санкциях. Но что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться. Сегодня они поставляют, как перевалочная база, оружие для истребления славян. Примите, пожалуйста, благословение и будемте расходиться по домам для келейной молитвы о победе над темной ордой фашистской. Слава тебе, Боже!
W ogóle to byłem przekonany, że trzeba po prostu usiąść i nagrywać, jak zobaczyłem właśnie przemówienie tego popa, dlatego że jeszcze wieczorem mój kolega Wasia, wywiad z którym zobaczycie, później do niego zadzwonię, pogadamy, zapytamy, jak sytuacja wygląda w Mołdawii i jakie są jego przemyślenia na ten temat. Ale kiedy wysłał mi ten filmik i pamiętam, że wysłał tak późnym wieczorem, to ja tak wow, to jest po prostu straszne, to jest przerażające, naprawdę. Zwłaszcza, że ta wojna jest w moim języku, rozumiecie? To jest po prostu niesamowite, dlatego że widzisz jeńców, widzisz jakby wszyscy między sobą rozmawiają w języku, który mnie jest na 100% zrozumiały. Więc rozumiecie stopień, w którym przeżywam tą wojnę. Kolejny filmik. Ja nie wiem, jak to powiedzieć, chorych ludzi, czy jak to powiedzieć, którzy organizują i świętują atak na Ukrainę.
С флагами России, ЛНР и ДНР более 2000 человек в Петербурге вышли на акцию, чтобы...
Petersburg, miasto inteligencji rosyjskiej, jest po prostu... Ach.
Это те, кому не стыдно, кто согласен с решением президента и готов оказать помощь и армии, и жителям Донбасса, которые 8 лет уже не видят мирного неба над головой.
Ura!
Петербург всегда был городом с ощутимой прослойкой интеллигенции. Город трех революций,
Tak, dokładnie. Właśnie, przed chwilą powiedziała, że to jest miasto inteligencji i tak dalej.
спокойный ко всему происходящему. И подобные
Ura! <laughs> Straszne rzeczy.
акции – дело не только молодежи. Университет, в котором учился Владимир Путин, выражает поддержку его политики. Студенты, аспиранты, почти полностью педагогический состав, профессура. Слова поддержки. Мы понимаем, какое непростое и судьбоносное решение вы должны были принять, и всецело одобряем его, осознавая, что другого выбора у вас уже не оставалось.
Чисто человеческое сочувствие, пожалуй, побудило меня к этому, к нашему президенту. Потому что когда со всех сторон
Sorry, nie mogę tego oglądać, sorry. Mamy ostatni filmik na dzisiaj. Zapewniam wam, że program UNASTOSAMO zostanie na moim kanale, dlatego że będę miał bardzo dużo tego. Właśnie chciałem powiedzieć, że ten człowiek tutaj, Kisilow, jest takim charyzmatycznym Propagandzistą, który pokazuje, cały czas tłumaczy, tak powoli gada, próbuje wytłumaczyć starszym osobom, bo to jest właśnie skierowane na tych starszych ludzi, dlaczego Rosja ma rację cały czas, dlaczego jest tak, jak jest i dlaczego u nas jest lepiej, dlaczego my mamy swoją własną drogę i bardzo dużo osób go ogląda. Jest najgorsza propaganda. On tam o Polsce też mówił, pamiętam, że może kiedyś wam później pokażę o tym, ale
Никто свои войска на Украину отправлять не будет. Никто воздушное пространство над Украиной закрывать не станет. Ведь это приведет к прямому столкновению армии НАТО и России. Про вступление в НАТО и Евросоюз украинцам тоже лучше забыть. Украина для США и Европы – расходный материал, историческая миссия незалежной – подгадить России и все. К концу недели Зеленский наконец-то что-то стал понимать. На пресс-конференции перед журналистами он предстал в таком непотребном виде, что у всех возник лишь один вопрос. Под алкоголем глава Украины или под сильно действующими наркотиками?
to jest ta sama rzecz, która się powtarza.
Он выглядел столь заторможенным и неадекватным, что невольно вспомнился еще один боец с России, экс-президент Грузии Саакашвили, что напал на Южную Осетию, а потом в страхе прямо перед камерами жевал галстук. Агония киевского режима в репортаже Андрея Григорьева.
Фуры с продуктами, которые шли через Украину транзитом, российские
Nie mogę. Dobra, koniec. Proszę. Tak, będziemy to dawkować. Dajcie znać, czy wam się spodobało. I następny odcinek będzie o moich rodzicach, mam nadzieję. Również zadawajcie swoje pytanie w komentarzach. Piszcie po prostu, co o tym myślicie. Mi się wydaje, że Polska teraz się zjednoczyła, zapomniała w ogóle o wszystkich tych swoich takich wewnętrznych problemach. I pamiętajcie,
U nas dokładnie to samo.
dzwonię do Wasilia.
Roman.
UNASTOSAMO.
Wasilij Tkacienko, który mieszka na przygraniczu Naddniestrza i Mołdawii, z mołdawskiej strony, na dokładnie samej granicy, będzie z nami opowiadał, jak wygląda sytuacja w Mołdawii. Привет, Wasilij.
Привет, привет, Рома.
Jak tam się czujesz? Jak w ogóle, jak obecna sytuacja, jak tam wygląda?
Дела пока застопорились из-за известных событий. Настроение паршивое. Война сейчас на Украине, и, как ты сказал, я живу непосредственно на границе с Приднестровьем и Украиной. Я могу выйти вот на улицу, так как я живу на возвышенности, я могу увидеть, <laughs> где начинается граница Приднестровья и где она заканчивается, и где начинается граница Украины. То есть это все, это можно увидеть глазами, то есть настолько это все близко.
Pamiętam, że na samym początku, jak wszystko się zaczęło, słyszałeś strzały, tak? Słyszałeś jakieś wybuchy ze swojej strony?
Тогда я это и хотел сказать, что вот когда выхожу на улицу и вижу <laughs> границу Приднестровья и границу Украины, и насколько это все близко. Да, отдаленно, да, не так отчетливо, но это все равно слышно, и это все равно меня кидает немного... Короче, немного заставляет меня срать кирпичами.
Ci, którzy pamiętają, to Wasia mieszka na samej górze, czyli on widzi, on ma naprawdę, wychodząc z domu, ma widok na Naddniestrze i widzi Tiraspol, to miasto, z którego ja pochodzę, i po prawej stronie widzi granicę z Ukrainą. Powiedz mi proszę, czy Mołdawia przyjęła uchodźców z Ukrainy i w ogóle jak sytuacja wygląda z uchodźcami?
Ну, Молдова принимает беженцев. Люди сами себе скооперировались, помимо того, что государство тоже мобилизировалось быстренько, люди сами добровольчески носили еду на границу, предоставляли жилье. Естественно, иногда бывают люди, которые пытаются нажиться на этом, и в первые дни они что-то там завысили цены на квартиры в 5, 3, 4 раза. Там, типа, если стоит квартира $200 в месяц или евро, то те, кто пытались нажиться, стоили по 2000 <laughs> евро.
Wow, 2000, серьезно.
Да. Помещения для беженцев, где они могут жить и ночевать, тоже заканчивается. Сейчас Майя Санду, наша президентка, просит западных партнеров, чтобы они предоставили еще какие-нибудь там услуги и условия.
Mhm. Jeżeli chodzi o Maję Sandu, to ja słyszałem, że ona zaaplikowała, żeby się dołączyć do Unii Europejskiej, prawda?
Да, она вот, Украина подала заявку на вступление в ЕС, и ровно через день или два, это было вполне ожидаемо.
Mhm.
Через день подала Грузия в ЕС, и на третий день, по-моему, Молдова подала заявку на вступление в ЕС.
Co sądzisz tak osobiście, to takie osobiste pytanie skierowane dla ciebie. Czy widzisz Mołdawię, jakby przyszłość Mołdawii w Unii Europejskiej?
Конечно, вижу. Конечно, вижу. Люди туда стремятся, хоть и не все понимают, чего они хотят у нас в Молдове из-за прошлых лет пропаганды многих
Czyli uważasz, że taka prorosyjska propaganda tak samo działa w Mołdawii również, tak?
одной партии.
Czy są w Mołdawii ludzie prorosyjscy?
Ну, конечно. Да, у нас был пророссийский президент, у нас до сих пор даже идут каналы пророссийские, и они не запрещены, то есть Россия, Первый канал у нас до сих пор все идет.
Mhm.
Сейчас рейтинг президентки упал из-за того, что, ну, из-за ситуации с газом. Последние 2-3 месяца газ очень сильно повысился. Люди платят реально очень большие деньги за газ в месяц. Там около 5000 может прийти счет. А 5000 лей это типа что-то... Ну, для нас это очень много, в общем. 5000 лей это средняя зарплата. <laughs> Например, нам еще в нашей семье и в нашем селе еще нормально, и еще 18 селам в Молдове, которые граничат с Приднестровьем, у них есть компенсация. То есть они платят не так много, как платят люди, которые не живут в приграничной зоне. А приднестровцы там вообще херню <laughs> платят за газ.
Okej.
I to jest właśnie jeszcze jedna ciekawostka, dlaczego Naddniestrzanie tak, to jest ta miłość do Rosji, dlatego że właśnie ten gaz i te ceny za gaz, które są przesadnie i sztucznie niskie, więc jakie nastroje są między ludzi, jeżeli chodzi o tą wojnę w Mołdawii?
Пропаганда стопроцентно есть, российская, потому что я же сказал, что телек — это главная пропаганда. Некоторые люди даже не знают, что просто война есть. Но и пропаганда транслируется таким образом, что клишейная фраза «вот 8 лет Украина бомбила, и мы пришли освобождать, демилитаризация, денацификация».
Wyzwolenie, tak. Mhm.
Пропаганда вот таким образом работает, что вот в день, когда началась война, украинцы бежали в Молдову. Стоп Хам Молдова выпустила такой ролик, где они поехали на границу привезти еды беженцам. Привезли еды и уже ехали обратно в столицу, в Кишинев, и по пути наткнулись на дороге, были картошки, набитые гвоздями. Некоторые молдаване подумали, наверное, вот нацисты едут, надо им колеса <laughs> пробить, блядь, чтобы они дальше не проехали. Конечно, блядь, это же так работает.
Słyszałeś, Wasilij, o takiej akcji, że teraz są również jakby wiadomości, że zabrać te wszystkie prorosyjskie terytorium, że Abchazja, Osetię, że Mołdawia powinna też zabrać, zrobić atak na Naddniestrze. Co uważasz, co sądzisz jakby na ten temat? Czy Mołdawia będzie w jakikolwiek sposób teraz negocjowała, czy tam może poprawi ten konflikt i czy, no ja już nie mówię o ataku oczywiście na Naddniestrze, ale bardziej jakby czy sądzisz, że to jest koniec Naddniestrza, czy koniec tych wszystkich separatystycznych krajów?
Да, я много новостей, много натыкался на новости, что украинцы пишут, вот Грузия, Молдова, Германия, Япония, у вас есть шанс, пока мы тут отвлекаем российскую армию своими детьми и своими солдатами, вы можете забрать себе свои территории Приднестровье, это для Молдовы, Калининград для немцев, там Абхазию для Грузии.
Mhm.
Что касается Приднестровья и завоевания этой территории, мне кажется, это не совсем возможно, да и не нужно, потому что очень сложная ситуация, потому что в Приднестровье не хотят Молдову, им там и так нормально, у них там российская пенсия, и туда, и сюда, и все, и третье, и четвертое. Люди по ту сторону Днестра никогда себя молдаванами не считали, потому что они всегда были в Российской империи.
Że tam jest tak trochę pół na pół, tak? Że oczywiście, że tam też mieszkają, tam jest ogromny procent Ukraińców. Przede wszystkim na Naddniestrzu.
Да.
No przecież Wasilij Tkacienko, no ty i niby nie mieszkasz na Naddniestrzu, ale no masz ukraińskie nazwisko, tak?
Ну да.
Naprawdę Mołdawia ma ten sam wewnętrzny problem z tożsamością. Naddniestrze oczywiście, że też ma, bo to jest w ogóle przygraniczne takie terytorium i tam jest tak, że 30% Rosjan, 30% Ukraińców, 30% Mołdawian. Oczywiście, że tak w uproszczeniu, bo osobiście no ja też nie jestem Mołdawianinem, a chociaż się urodziłem w Mołdawii. Osobiście ty, chciałbym na tym w ogóle skończyć naszą rozmowę. Osobiście ty uważasz, że trzeba po prostu uciekać jak najszybciej, czy zostaniesz i będziesz czekał po prostu, co teraz się wydarzy?
Честно, меня иногда просто охватывает паранойя <laughs> и страх. Хотелось бы, не знаю, я давно хотел уехать, но сейчас, на самом деле, <laughs> вот этот самый переломный момент, когда я думаю, что мне нужно срочно уезжать. Молюсь, чтобы война к нам не пришла и все остальное. Это очень страшно. Это я варюсь в этом уже 12 дней, как война началась. Я хочу уехать, но у меня сейчас есть некоторые финансовые трудности. Мне нужно сделать визу для этого. Около месяца или что-то в этом роде. Ну,
Miesiąc się czeka na wizę, tak? Miesiąc.
даже полтора сегодня написали, месяц, либо полтора.
Okej. Masz taki plan, jakby jest, już masz taką wizję tego, że będziesz uciekał stamtąd i jakby chciałbyś uciekać, a który kraj? <laughs> Wiadomo, tak, wiadomo, Polska.
Polska. Pracować do Polski.
No właśnie jest niesamowite, dlatego że przez ten cały wywiad ja się umówiłem z Wasią, że będę mówił po polsku i będę tłumaczył mu później, ale się okazało, że cały czas jak mówiłem po polsku, to Wasia wszystko rozumiał przez to, że ogląda moje filmiki, ogląda też YouTube, więc Wasia już rozumiesz bardzo dobrze po polsku, jak ja widzę.
Tak. Bardzo rozumiem.
No i to jest właśnie niesamowite, ja kibicuję, mam nadzieję, że ci się uda. Jak coś, to jak mówiłem, że masz tutaj jeszcze oddzielny pokój na sam początek tutaj w Warszawie, więc z tym możesz w ogóle się nie martwić, więc zapraszamy. Wasia również robi swoją fajną muzykę, którą możecie posłuchać.
Ой, да.
<laughs> W sumie
Насчет вот этого, так сложно все идет, так сложно тут заниматься чем-нибудь, потому что тут так все вязко идет, так все трудно, и, знаешь, и финансы нужны, и то, и другое. Нельзя же просто сидеть в одной комнате, знаешь, год и делать музыку. Нужно, не знаю, выйти хотя бы на улицу или там выпить кофе, <laughs> например, и даже этого...
moim zdaniem, żeby robić muzykę, to trzeba mieć inspirację, trzeba mieć też osób, którzy też to robią, trzeba być konkurencja przede wszystkim.
Да.
I jakby, a jak się zamykasz w takim małym jakby mieszkaniu i tak dalej, i to no jakby ten entuzjazm trochę idzie na dół. Na zakończenie chciałbym powiedzieć, że dziękuję ci bardzo i mam nadzieję, że za miesiąc dostaniesz tą wizę, jutro pójdziesz i <laughs> podasz te wszystkie dokumenty, które trzeba. Pracę znajdziesz, uwierz mi, pracę. Moi rodzice po 50 znaleźli tutaj pracę. Odnaleźć się w muzyce tu będzie o wiele łatwiej, dlatego że pojawi się trochę kasy, pojawi się trochę znajomości, no i będzie dobrze. Mam nadzieję, że w ogóle będzie dobrze. Mam nadzieję, że wojna w ogóle nie przyjdzie, nie dotknie Mołdawię, chociaż słyszałem takie pomysły jednego świra. W sensie on nie mówił o tym tak bezpośrednio, ale widać, że chce po prostu powrót Związku Radzieckiego, a Mołdawia była częścią Związku Radzieckiego, przypominam. Dziękuję bardzo za rozmowę. Пока.
Dziękuję ci, Roman, dziękuję wam, Polacy. See you soon.